Witajcie kochani bardzo serdecznie. Dzisiaj y, odcinek taki jak y, zawsze w piątek, y, ostatni piątek miesiąca. Flagowe gotowanie. Dzisiaj, słuchajcie, y, mój ulubiony przepis. Odkąd go dostałam od koleżanki, to mówiąc szczerze, y, bardzo go pokochałam. Dlaczego? Dlatego, że jest to przepis na bardzo szybki obiad. Mm, szybki, ale też wygodny, dlatego że wszystko tak naprawdę dzieje się w jednym e, naczyniu żaroodpornym. E, zarówno mamy tam węglowodany do obiadu, jak i mięso. No tak naprawdę, gdyby się ktoś uparł, to można tam też przemycić warzywa i, znaczy nawet nie, żeby się uparł, bo tak naprawdę ja będę tam dawać warzywa, ale można ich dać więcej niż ja dzisiaj dam i można równie dobrze powiedzieć, że warzywa też już są. Oczywiście, że do tego jakąś sałatkę osobno można zrobić, no ale to już według waszego uznania. Co mam na myśli? Mam na myśli tutaj taki przepis jak pulpety z ryżem. Wszystko to będzie w jednym naczyniu żaroodpornym i to jest chyba najwspanialsza rzecz w tym całym przepisie, że ja wrzucam wszystko do jednego naczynia, wkładam naczynie do piekarnika i gotowe. E, więc przejdźmy już do, e, przejdźmy już do roboty. Mianowicie tak, pierwsza rzecz, naczynie żaroodporne. Ja mam takie prostokątne, dość duże, no ale to oczywiście wszystko zależy od tego, na ile osób robicie takie danie i może być mniejsze lub większe, wiadomo. Ja mam dwóch facetów w domu, w związku z tym no, muszę mieć tego trochę więcej i w związku z tym też ja Wam oczywiście w opisie wrzucę przepis. To będzie przepis na przykład na dwie porcje, ale Wy sobie to tam możecie zwiększać dowolnie te składniki i robić z nimi już co chcecie. Ja dzisiaj też zrobię tutaj jakieś dziwne cuda, dam na przykład więcej ryżu niż ogólnie gdzieś tam w przepisie było, ale to przecież nie ma znaczenia, bo ja po prostu mniej więcej wiem, ile moja rodzina zjada. I tak, zaczniemy od tego, że to naczynie żaroodporne ja muszę sobie wysmarować troszeczkę olejem. Ja tak robię, żeby ono nie było takie bardzo, bardzo suche. Robię to ręką oczywiście, no bo... Dobra, okej. I sobie tutaj smaruję. Dobra. Kolejna rzecz, jaką robię, słuchajcie, to jest ryż. Otwieram ryż, ja mam akurat w woreczkach. Jeśli ktoś miałby taki w torebkach, oczywiście to jak najbardziej może być. W każdym razie ja, w przepisie jest na dwie porcje sto pięćdziesiąt gram ryżu, więc mniej więcej półtora woreczka. Ale ja wiem, że u mnie ten ryż, zwłaszcza taki, który tutaj w naczyniu się zrobi, on jest taki pyszny, mięciutki, to wiem, że u mnie idzie o wiele więcej takiego ryżu, więc ja dzisiaj dam tutaj tego ryżu więcej. Wsypuję go sobie, słuchajcie, po prostu na dno naczynia.
I ja, słuchajcie, dałam cztery woreczki. Mówię, to zależy od rodziny, <laughs> zależy od tego, ile kto tam zjada. Rozkładam to po prostu na dno. Co robię dalej? <clears throat> To mam już przygotowane na razie i tu sobie odkładam, żeby mi nie przeszkadzało. Biorę sobie miseczkę. Mam większą, żeby mi było wygodniej. I jeśli chodzi o miskę, mam w niej mięso. To najważniejszy składnik obiadu dla niektórych. Mięso mam mielone, to jest mięso, ja dałam akurat teraz wieprzowo-drobiowe. Można dać, żeby było bardziej zdrowo, można dać drobiowe z indyka na przykład, można dać wołowo-drobiowe, no już jak tam chcecie. Yy, szczerze mówiąc, chyba nie polecam samego wołowego, bo kiedyś robiłam i takie, no takie troszkę twarde jest, wiadomo, dłużej się musi robić, no ale to jak tam już oczywiście lubicie, to wszystko zależy od upodobań. Ja tego mięsa, ogólnie w przepisie jest y, też sto pięćdziesiąt gram y, na y, osobę. Boże, nie na, tak, na osobę na dwa dni. Ale to jest oczywiście przepis dla kobiety, takiej jak ja, <laughs> która tak dużo nie je. Natomiast, yy, i która stara się trzymać jakąś linię. Natomiast oczywiście, że dla facetów to jest za mało. Ja policzyłam tego mięsa więcej, dla facetów policzyłam dwieście gram. E, w związku z tym ja tutaj dałam w ogóle sześćset gram mięsa. I teraz, moi drodzy, kolejna rzecz, jaką potrzebuję, to cukinia. E, mam taką średniej wielkości cukinię. Ja Wam wszystko w opisie oczywiście napiszę, ile tego i tak dalej. Także sobie tam zaglądnijcie. Ja daję, ponieważ tego mięsa jest dużo, daję całą cukinię. W przepisie gdzieś tam na dwie porcje było tej cukinii połowę, takiej niedużej. To też jest według upodobań. Nie ma tak, że to musi tyle być. Jeśli ktoś lubi cukinię, może dać sobie więcej. Ścieram ją na y, tych najgrubszych oczkach. Dobrze, i teraz tak, starłam cukinię. Daję sobie do tego oczywiście przyprawy, czyli sól. E, oczywiście to wszystko e, tak, no wiecie, na, jak to mówią, na oko. Aczkolwiek ktoś, kto nie, nie robi sobie coś po raz pierwszy, to nie do końca wie, ale chodzi po prostu o to, żeby to było dobrze doprawione. Więc troszkę sobie posolę. Dam sobie oczywiście również pieprz, zarówno normalny, jak i pieprz ziołowy, bo bardzo lubię smak tego ziołowego pieprzu.
Tak daję, wiecie, po szczyptę takiego pieprzu na razie. Teraz następnie dam troszkę też papryki słodkiej. Też tak ze dwie szczypty. Dam troszkę mm, curry, bo bardzo lubię. Dobra. Do tego daję, słuchajcie, kaszę mannę. I teraz tak, na sto pięćdziesiąt gram tego mięsa, no to daję dwie łyżki. Wiadomo, że jak ja mam więcej, tak około dwa razy powiedzmy, nie, trzy razy więcej, to muszę dać tej kaszy więcej. Dwa, trzy, cztery. No myślę, że z pięć łyżek dam na razie. Zobaczę też, jak to poformuję, co z tego będzie. I to jest tyle. I teraz formuję, słuchajcie, sobie kuleczki. W sensie rozmieszać to trzeba. Dodam tej kaszy manny więcej, bo widzę, że zniknęła. Czyli będzie tak, no, z sześć łyżek na pewno. Jej. No oczywiście trzeba spróbować. To znaczy nie jedzcie tego, ale trzeba polizać. No, moim zdaniem okej. Wystarczająco. Słone jest. W porządeczku. Teraz, moi drodzy, drugą rzecz, jaką trzeba przygotować, to jest yy, woda. Dlatego, że całą tą potrawę zalewamy oczywiście wodą. I teraz tak, ta woda musi być yy, przyprawiona w jakiś tam sposób, no bo wiadomo, nie, nie zalejemy jej po prostu tego, tego wszystkiego tylko wodą. Yy, dajemy sobie mniej więcej tutaj na tą porcję, którą ja robię, no to ze dwie łyżki masła do tej wody. Ona się tam, szczerze mówiąc, tak średnio rozpuszcza w tej wodzie, no wiadomo, ta woda, ja dałam sobie ciepłą wodę, żeby łatwiej mi trochę było. No aczkolwiek to i tak proste nie będzie. Ale nie ma to takiego znaczenia, bo to się potem wszystko ładnie wymiesza w potrawie i rozpuści. I to sobie będę trochę przyprawiać, no bo wiadomo, że ta woda musi być troszkę doprawiona. I teraz tak, dam sobie na pewno trochę soli. Znowu to będzie tak na zasadzie na szczypty. Dam może ze dwie szczypty. Wody na tą porcję daję litr, ale na porcję taką mniejszą, czyli na powiedzmy dwie porcje, to jest tak około powiedzmy pół litra. Dam sobie tutaj znowu tych, tego pieprzu, zarówno ziołowego, jak i tego drugiego.
I dam jeszcze do tego zioła prowansalskie. I to też tak, no, jedną taką dużą szczyptę dałam. O, będzie ok. I teraz to trochę rozmieszam. I teraz, moi drodzy, i ja, ja mam swoje tutaj sposoby. Biorę Maggi, ponieważ ja bardzo lubię troszkę doprawić sobie czy zupę, czy coś. I taki sos też. Leję troszkę Maggi do tego. I teraz, moi drodzy, przychodzi ten moment, kiedy formuję sobie kuleczki. Jeśli chodzi o rozmiar tych kuleczek, no jaki kto woli, to nie ma tutaj żadnego, wiecie, na ten temat żadnej teorii. Mogą być takie malutkie, mogą być troszkę większe. Zależy, czy chcecie, żeby e, każdy z rodziny zjadł po jednej dużej kuli, czy po, nie wiem, dwóch, trzech małych, tak? Więc no ja robię takiej wielkości, no nie wiem, takiego, takiej piłeczki <laughs> małej. Nie wiem, ciężko mi to nazwać. Wyjdą większe, wyjdą mniejsze, nie ma znaczenia. To wszystko się i tak tam w środku zrobi. Układajcie je w miarę ciasno na tym ryżu, no bo jak będziecie mieć tego dużo, no to żeby się zmieściło. I potrzebuję także teraz posypać to wszystko, co zrobiłam, tym, co człowiek najbardziej lubi. I tutaj każdy decyduje sam. Ja na przykład daję paprykę czerwoną, kroję ją w kosteczkę i będę posypywać paprykę, Boże, nie paprykę, posypywać pulpety. Można również dać pieczarki. Akurat dziś nie mam, więc nie będę posypywać pieczarkami, ale jeśli ktoś lubi pieczarki, to też może je sobie przewidzieć w tej potrawie. Jeśli ktoś jeszcze lubi jakieś inne warzywa i chciałby je tutaj wrzucić, to też może. Więc teraz kroję i będę wrzucać to na te pulpeciki. I moi drodzy, mam wszystko gotowe i teraz, tak jak powiedziałam, zalewam całą potrawę. Zalewam całą potrawę wodą przyprawioną z masełkiem i przyprawami. No i tutaj mamy właśnie, jak widzicie, zalaną tą potrawę tą wodą przyprawioną. No i będę ją teraz wstawiać, przykryję, będę wstawiać do piekarnika na dwieście stopni około czterdziestu pięciu minut. No, także mm, nie będę Wam już pewnie pokazywać, jak ta potrawa wygląda, jak się ją zrobi, no bo to każdy wie, jak wyglądają pulpety. E, życzę w każdym razie smacznego. No i bardzo dziękuję za oglądanie. Kto mnie jeszcze nie subskrybuje, to serdecznie zapraszam. Dawajcie łapki w górę, napiszcie w komentarzach, czy robiliście może kiedyś taką potrawę. Ja w każdym razie zachęcam, no bo jest to, jakby na to nie patrzeć, danie jednogarnkowe. Trzymajcie się, buziaczki, pa pa!